No to cześć, jak ostatnio nagrywałam i pytałam się Was, jakiego konika sprzedajemy, no to wybraliście Arabiana. Więc tak, zaczynamy trochę zawsze chaotycznie, bo czemu by nie, ale tak. Więc mamy, no niestety darmowy konik, miło było, bo mamy już ogierka i to jest najważniejsze, mamy ogierka arabskiego. No i co, my mieliśmy ją przetestować, bo ona ma fajną naprawdę maść. I to jest naprawdę super. Gdzie ona była? To jesteś chyba ty, tak? Tak, to jesteś ty. Jezu, jaka ona ma piękną maść. I tu jest twój brat, której nie masz. Poważnie. Na litość.
Soup keeping the lead.
Dobra, postanowiłam, że weźmiemy sobie do hodowli.
They straighten up for home and it's Office Soup. Office Soup breaks their hearts, just beating Button Brick.
Ponieważ tego możemy dostać jak najszybciej, które są niepotrzebne. No i to, co potrzebowałam, dostaliśmy, więc mam. No i co? Mamy. Zobaczymy, co z niej wyjdzie. Czy ty się musiałaś mi tu... Dobra, mamy źrebaczka. Proszę, bądź jakiś ładny. Pierwszy poziom. O, kaczka na trzecim poziomie. Ej. Panie, to może być. Trzeci poziom plus trzeci poziom daje albo trzeci poziom, albo wyższy. Coś losowego. Za drugim razem. I zobaczymy, jak ona wygląda. No, może być. Dziwny Arab, <laughs> nie powiem. No dobra, czyli mamy... A czekaj, a ten jest Arabem też. I to jest ogier czy klacz? Mamy problem, bo mamy ogiera na drugim poziomie. Więc ja sobie ją sprzedam. Po co mi jest koń na drugim poziomie potrzebny, skoro mam dwie klacze? Bo mam ją, tą nową. Dobra, to sobie ją sprzedamy. Ona i tak jest bardzo, bardzo podobna do Zary. A ja nie lubię powtarzającej się maści. Miło było, koniku. Więc znowu usiłujemy stworzyć Araby na wyższym poziomie niż są. Dobra, mi potrzeba Fantastic. I gdzie jest mój ogier? Co? Gdzie jest mój konik? Moment. Boże, tamten koń był ogierem. Boże, co? Poważnie? Są tu same klacze? No to nie mamy hodowli Arabów. Super.
No ja jestem co geniuszem. Można to cofnąć? Chyba nie można. <laughs> Konia sprzedałam. Tego, co mi trzeba było. Dobra, spróbujmy, czy... Mam 100% na przykład na że klacz sprzedaję. Dobra, sprzedałam dwa giery, mam dwie, trzy klacze. Dobra, weźmę ją. I weźmę coś, co może nie drugi poziom, nie trzeci poziom. Możesz być ty i na przykład ten. Proszę, daj mi jakiegoś Araba. Boże, sprzedałam ogierę. Nie. Dobra, mam nadzieję, że będzie Arab i to ogier. Jest ogier, ale nie wiem, czy arabski. Ale ładna maść, ale chyba nie Arab. O, i teraz chyba będziemy Araba ogiera pilnować. O matko, co ja zrobiłam? <laughs> Może być. Ale ładny koń, ładna maść. Nie jest to ogier. Znaczy jest to ogier, ale nie jest to Arab. Jesteś ładny, ale nie tego szukam. Cześć, koniku. O Boże. No to miałam hodowlę Arabów, już ich nie mam. Ogólnie mamy tutaj odbiór rzeczy. Albo nie. Jednak nie. Jednak chyba przegapiłam ten odbiór. Ale dobra, weźmiemy sobie wyścigi. Trzeba te punkciki nazbierać.
Finish approaches, doing battle with Illusions Cap. Acid Baroness wants the front. One length behind, it's Ruby Cardigan. Fantastic in second position. Great Chant Club.
Dobra, kilka zawodów wzięłam udział. Tylko ja bym tu potrzebowała chyba maść zmienić. Bo mi ten koń nie za bardzo. Może być. Błagam, dajcie mi Araba. Dobra, błagam, Arab. To jeszcze ogier, dajcie mi ogiera arabskiego. Jest źrebak, ale to jest ogier. To jest, no ogier to jest, tak, ale czy to jest... No szybciej. No już.
Błagam, bądź Arabem. Jest! Jest! Mamy Araba i to jeszcze ogiera. Tylko na drugim poziomie, ale będzie. Jezu, teraz żeby pilnować, żeby go nie sprzedać. Więc dobra, na spokojnie. To jest klacz, tak? Tak, to jest klacz, kobyła, super. Ją sprzedajemy. Jeszcze się upewniać. Tak, to jest kobyła. Ciebie miałam sprzedać, a nie tego ogiera. Matko Boska. Ale mamy z powrotem ogiera arabskiego, jest. No i teraz musimy go podnieść poziomowo źrebaki. Boże, 6 minut komplikacji. Znaczy dla was 6 minut. Dla was. Ja się tam nie wiem ile... Nie chcę ciebie. Ja nie wiem ile ja się tam bawiłam z tym, żeby... Ciebie też nie chcę. Żeby pokryć. Aj, potrzebuję te lepsze punkty.
About to run for glory, it's Turbo and start. Turbo burning stamina, pushing for position. Turbo wins the...
Dobra, możemy. Ja chyba wezmę Firę. Boże, Fantastic niż Toffee. Chyba tak, chyba ją wezmę. Mam nadzieję, że będzie coś dobrego z tego. Dobra, mamy. Mam nadzieję, że będzie wyższy poziom. A jaka to cóż to można? Klacz. Ale przynajmniej normalna maść. <laughs> Tylko szkoda, że na drugim poziomie. No, pokaż się. Ten śnieg do niej pasuje. No jeszcze Arab, ale ładna maść. Przynajmniej nie ma tej cholernej latarni jak wszystkie. No ale niestety nie zostajesz, bo jesteś drugiego poziomu. My idziemy w górę. Więc cóż. Fantastic i no niestety już mnie nie stać, bo nie mam tych punktów. A tutaj niestety dają mi tylko pieniądze. Mogli dodawać jeszcze za darmo te punkty. Ja wiem, że one są w zawodach, ale no. Co dają w ogóle w zawodach? Te gwiazdy. Znaczy chmurki, czy jak to tam nazwać. Boże, chmurki, róże. Ja już nie myślę.
Turbo travelling on the outside. 2 lengths behind, it's Sparkling Soup. Cockney Witch gets
No to wydaje mi się, że w tym filmie już wszystko, bo nie jestem w stanie nic w tym momencie drapnąć, jeżeli chodzi o te punkciki, które, żeby, no, mieć rybaczki, tak? Nie jestem w stanie ich teraz dostać, ani nic tego typu, więc no cóż, widzimy się prawdopodobnie w następnym filmie. Sprzedałam konia ogiera arabskiego, ale na szczęście mam jego drugiego, więc jest dobrze. Oby tak nigdy więcej nie pomylić znowu koni. Miała być klacz, pykła na ogiera, Boże. No, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. No i co? No i zostawcie lajka. I jak jesteście nowi, zostawcie też suba, bo 70% oglądających nie subuje mnie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku.